Dzisiaj mamy Dzień Babci. To znaczy nie w waszym dzisiaj, tylko w moim, ale generalnie jest. Co można kupić babci? Geriavit Pharmaton albo sweter. Ale chyba bardziej ucieszy się ze swetra. Taki z bałwankiem. Co ty? Dziecko, jak ty się nazywasz?
Sandra Szylak.
Cześć Sandra, Filip. Mama wie, że siedzisz w swetrach w centrum handlowym?
Dzień dobry. Wie.
No pewnie, że wie. W końcu jesteś stylistką. To gdzie masz siedzieć?
Tak.
No.
No.
Stylizacje już jakieś wybrane?
Oczywiście. Tutaj mamy bluzkę, getry i plecak moro.
I to jest taka wojskowa, taka stylizacja G.I.
Tak, tak.
Jane trochę.
Tak, tak, taka, no właśnie wojskowa.
Mhm.
A dla chłopaka mam bardziej na luzie, wyjście na miasto.
Sandra Szylak ma 12 lat i to wystarczy, żeby się znać i wiedzieć, co jest modne, a co nie. Modny jest na przykład koledżowy sweter. Zobacz, a tutaj taki mamy koledżowy sweterek. To modny?
Właśnie na nie patrzyłam. Tak, i dla chłopców, i dla dziewczyn.
Że takie niby z Ameryki.
Mhm.
Czy myślisz, że w takim swetrze można dostać lepszą ocenę?
No raczej nie, no bo to jak się ubieramy w szkole, to nie zależy, czy mamy lepsze oceny, czy gorsze.
Proszę, ile mądrości w jednej małej stylistce. Jakby nie było, pędzimy dalej.
Za 5 metrów skręć w lewo! Trafiłeś do punktu.
Zaraz dowiem się, że jeśli chcę być modny, to muszę mieć w tym sezonie buty z kożuchem.
Celebryci je noszą i oni zresztą ten kożuch jest teraz modny.
I kożuch wystawał celebrytom teraz jakoś z butów?
Nie, no nosili go na przykład na Sylwestra, jak śpiewali.
A z butów to tylko słoma. Dobra, koniec żartów. Bierzemy się za robotę.
A teraz zapraszam do sklepu Claire's, gdzie wybiorę dodatki do mojej stylizacji.
A co ty myślisz o tym?
Uważam, że to jest bardziej na Sylwestra Albo na bal przebierańców.
Przepraszam. Przepraszam, poprawię się. Powodzenia ci życzę.
Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Będzie dobrze. Trzymaj się.
Mam nadzieję.